Cześć, nazywam się Bartek Pich i zapraszam na kolejne kulisy K P Piła.
Jesteśmy przed meczem Kłos Gałowo Klub Piłkarski Piła. Z nami dzisiaj wyjątkowo drugi trener pierwszego zespołu, Michał Szpener.
Witam wszystkich.
To czego się tutaj w Gałowie spodziewamy?
No na pewno nie będzie to łatwy mecz. Boisko jest duże, gdzieniegdzie nierówne. Zespół z Gałowa, no fakt, jest tam gdzieś na czternastym miejscu, ale to ich motywuje do tego, żeby zdobywać punkty. Zostało dziewięć kolejek, oni muszą łapać punkty z każdym, dlatego na pewno będą mocno zdeterminowani, ale no my przyjechaliśmy po swoje y, trzy punkty, mamy swoje cele, no i mam nadzieję, że na koniec meczu, po ciężkim meczu, będziemy się yy, cieszyć.
Przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, jak zresztą w każdym meczu gramy o te trzy. Po meczu z Lubuszaninem jest trochę zmian w składzie, trochę też wymuszonych.
No zgadza się, no, y, mamy też pauzy, y, cztery kartki ma Daniel, y, wyjazdy rodzinne ma y, Adrian Pietrowski, ale są zmiennicy, mam nadzieję, że y, dadzą radę i, i, no i zro, zrobią to, co robią na treningach, także jestem spokojny.
Jesteśmy wciąż przed spotkaniem z Kłosem Gałowo. Tym razem z nami Janek Stasiak. Atmosfera przedświąteczna, czy jeszcze o tym w ogóle nie ma mowy?
Będzie za dwie godziny, czy tam dwie i pół, jak, jak wygramy mecz, to będzie atmosfera świąteczna.
Czyli pełne skupienie i koncentracja.
Zdecydowanie jesteśmy tu tak naprawdę e, faworytami. Przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty i bronić miejsca lidera.
To właśnie to miejsce lidera, to jest takie delikatne obciążenie, czy nie ma tego w głowie? No bo czasami się mówi o tym, że jednak ten lider to ciąży.
Szczerze mówiąc, dla mnie nie ma tak naprawdę, ja się tylko cieszę, że to wszystko zależy od nas. Tak naprawdę jak wystarczy, że wygramy dziewięć meczów i, i awansujemy dalej.
No właśnie, wszystko zależy od nas i tutaj nie ma co patrzeć na matematykę. E, Każdy mecz jest tak samo cenny i ważny.
Zdecydowanie tak naprawdę czy trzy punkty z Kłosem Gałowo, czy Kłosem Budzyń, to nie robi różnicy. Każdy, każdy mecz waży trzy punkty i chcemy je zdobywać.
E, Czy koncentrujemy się na kolejnym każdym spotkaniu, czy patrzymy jednak na rywali?
Szczerze mówiąc, ja nie patrzę, tak naprawdę, no wiem, że za tydzień gramy z Międzychodem, a już za dwa tygodnie nie wiem, z kim gramy, więc tak naprawdę każdy kolejny rywal to, to są trzy punkty dla nas i jedziemy dalej.
Czy dzisiaj spodziewasz się Spotkania trochę podobnego do tego, co mieliśmy okazję oglądać w Szydłowie, czyli mnóstwo walki na boisku?
Szczerze mówiąc, bardzo możliwe, chociaż totalnie nie znam tej drużyny. Pamiętam, że jak graliśmy na jesień z nimi, to ten mecz był dosyć łatwy dla nas, ale wiadomo, że jest to drużyna własnego boiska, więc, więc jestem ciekawy, co, co ten mecz przyniesie.
No właśnie, parę drużyn z, z góry tabeli już tutaj w Gałowie mogło punkty potracić.
No, ale my nie stracimy i to jest najważniejsze.
Dobra, dzięki Janek.
Dziękuję.
Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na skrócie meczu Kłos Gałowo kontra Klub Piłkarski Piła. Trudny teren dla lidera tabeli K P Piła, ale tutaj także trzeba zgarnąć punkty, jeśli myśli się o tytule mistrzowskim, a raczej awansie do czwartej ligi. Teraz pierwsza taka groźniejsza sytuacja. Mikołaj Łosoś, Szymon Strużyński mija obrońcę, podanie w pole karne. Tutaj znalazł się Kacper Zieliński i jest jeden do zera dla klubu piłkarskiego Piła. A to już siódma minuta i Kacper Zieliński zdobywa właśnie tą bramkę. Bardzo dobre otwarcie właśnie dla K P. Kacper skutecznością w tym sezonie pokazuje, że może jak najbardziej zostać jeden z lepszych zawodników w całej lidze. Teraz także była groźna sytuacja. Patrzymy, Paweł Stachura w pole karne, Dawid Rumun. Zablokowane to uderzenie przez Mikołaja Łososia. Jeszcze raz Dawid Rumun. Strzał jeszcze Jakuba Kamińskiego z dystansu nad bramką. Szymon Strużyński do e, Kacpra Zielińskiego, ten e, w pojedynku e, sam na sam, zagranie w pole karne, tam jeszcze był na zamknięciu Miłosz Kowalski, e, ale potknął się teraz Piotr Przygocki, e, to jest dośrodkowanie albo strzał, Daniel Araszkiewicz pokonany w tej sytuacji przez Piotra Przygockiego, dostał piłkę za kołnierz bramkarz Kłosa Gałowo, e, a Piotr Przygocki zdobywa cudowną, przepiękną bramkę na dwa do zera. dwudziesta szósta minuta, gol Piotra Przygockiego z rzutu wolnego. To jeszcze powtórka, no widzimy, że to raczej miało być e, dośrodkowanie, a bramkarz no w takiej sytuacji no musi kontrolować tor, tor lotu tej piłki. Teraz Szymon Strużyński do Zbigniewa Barańczyka, ten w pole karne, idealną szansę miał Kacper Zieliński na dublet, ale jednak się ta sztuka nie udała. Szymon Strużyński, jest Mikołaj Łosoś, jeszcze raz Szymon Strużyński, strzał i słupek. To była Znowu dobra szansa dla Szymona Strużyńskiego, który bardzo aktywny na początku tego meczu. Teraz świetnie Adrian Michalak wchodzi w pole karne i faulowany przez Szymona Sołtysiaka. Sędzia pokazuje żółtą kartkę oraz wskazuje na jedenasty metr. To będzie rzut karny, którego wykonawcą musi być Kacper Zieliński i musi także zdobyć bramkę na trzy do zera, a to dopiero w trzydziestej ósmej minucie. Dopiero, no bo Kłos Gałowo jeszcze na początku walczył, ale wszystko posypało się po tej drugiej bramce Piotra Przygockiego. Teraz trzydziesta ósma minuta i już trzy do zera. Adrian Michalak, jest Piotr Przygocki przed polem karnym. Świetne zagranie do Kacpra Zielińskiego, ten uderza i gol! Jest bramka na cztery do zera. Kacper Zieliński z hat-trickiem w czterdziestej pierwszej minucie. A więc trzy minutki minęły od ostatniej bramki z karnego i Kacper Zieliński ma już hat-tricka. To jeszcze powtórka, dobre podanie Piotra Przygockiego do Zielika, a ten kończy akcję strzałem na długi słupek. I bramkarz bez szans. Teraz Piotr Przygocki, to już druga połowa. Gracjan Lechowicz pojawił się na boisku zamiast Zbigniewa Barańczyka. Kacper Zieliński wchodzi w pole karne. Jeszcze Kacper Zieliński. To mógł być drugi karny, ale sędzia nie dopatrzył się przewinienia. Kacper Zieliński, kapitalna piłka od Piotra Przygockiego. Kacper Zieliński, gol! To jest cztery do zera. To pięć, przepraszam, do zera. Czwarty gol, oto dokładnie miałem na myśli. Kacper Zieliński, cztery bramki w jednym meczu. Obkupił to delikatnym urazem, ale fenomenalna piłka od Piotra Przygockiego, a później profesura stanął oko w oko z bramkarzem i skończył akcję znowu strzałem na długi słupek, ale Daniel Araszkiewicz nie, nie podołał. Piotr Przygocki, ciekawe zagranie do Szymona Strużyńskiego, ten wpada w pole karne, Szymon Strużyński jeszcze się uwalnia, tam dotknął piłki bramkarz Szymon Strużyński wciąż bez strzału i z tej sytuacji nic nie wynika. Paweł Stachura, to już atak na drugą bramkę, Radosław Guś minięty, Paweł Stachura uderza, ale ten strzał po e, rykoszecie wychodzi na rzut rożny. Teraz Szymon Sołtysiak, jest Marcin Chorzępa i gol! Zasłonięty Kamil Czapla. Jest pięć do jednego dla bramka dla Kłosa Gałowo oczywiście. No nie można tego nazwać bramką kontaktową, ale Honorową to na pewno. Teraz Radosław Góźdź, jest Patryk Wajer, jest Miłosz Kowalski, zagranie do Mikołaja Łososia, ten nad bramkarzem. sześć do jednego Mikołaj Łosoś zdobywcą bramki po asyście Miłosza Kowalskiego. sześć do jednego. Jeśli miały się zacząć jakieś problemy dla K P Piła po tej bramce Marcina Chorzępy, to tak doświadczony zawodnik, jakim już jest Mikołaj Łosoś, wyjaśnia, że tutaj żadnych problemów nie będzie. Jest kolejna bramka, podwyższenie prowadzenia i wracamy do tej różnicy pięciobramkowej. Gracjan Lechowicz, piłka na uwolnienie na wolne pole. Gracjan do Miłosza Kowalskiego, ten ma okazję do oddania strzału. Jest strzał, ale zbyt delikatny, aby tutaj zaskoczyć bramkarza. Na boisko wchodzą Bartłomiej Pich oraz Igor Jeleń, dwaj bardzo młodzi zawodnicy, którzy mogą jeszcze w tym meczu namieszać. Pojawił się na boisku także Mikołaj Nagel, który teraz niestety popełnia błąd i Paweł Stachura strzał obok bramki. Miłosz Kowalski do prawej strony, tam jest Igor Jeleń, piłka w pole karne, bawi się w tej sytuacji Marcin Chorzępa, Igor Jeleń zagrywa do Patryka Wajera, a ten strzela bramkę na siedem do jednego, asystował mu Igor Jeleń, tak jakbym przewidział z przeszłości, co może się wydarzyć. Igor Jeleń z asystą, zawodnik z juniora młodszego, wchodzi na boisko i daje asystę. No taka asysta, powiedzmy, sprezentowana przez Marcina Chorzępę, ale liczy się jak najbardziej do statystyk. Miłosz Kowalski, teraz sporo miejsca, Miłosz Kowalski do Igora Jelenia, ten strzelcem bramki na osiem do jednego. Igor Jeleń, tak jak już wspomniałem, zawodnik z juniora młodszego, więc on wchodząc na boisko na pewno chciał pokazać trenerowi, że zasługuje na kilka minut. Może nie w tych najważniejszych meczach, ale na pewno, żeby więcej pograć w pierwszym składzie. No i wchodzi w minucie siedemdziesiątej piątej, a już ma gola i asystę. To osiemdziesiąta minuta. Gol na osiem do jednego. Teraz Gracjan Lechowicz, piłka od Miłosza Kowalskiego, zabawa w rogu boiska Gracjana, jest jeszcze Mikołaj Nagel, podanie na pustą bramkę dobija Igor Jeleń. No cóż za wróżbita ze mnie, jeśli przewidziałem, że Igor Jeleń wejdzie na boisko i zdobędzie dwie bramki i asystę. Któż mógł się tego spodziewać? Kapitalne wejście tego młodziutkiego zawodnika. Ma naprawdę swój dzień i to jest już wynik dziewięć do jednego.
To już są raczej pewne trzy punkty dla klubu piłkarskiego Piła, chociaż jeszcze Paweł Stachura nadciąga na bramkę K P. Strzał obok bramki. Kamil Czapla nawet się w tej sytuacji nie ruszył. Jakub Kamiński jeszcze strzał z, dy, z dystansu, z rzutu wolnego broni Kamil Czapla. Teraz zagranie od Rafała Grundkowskiego. Strzał Gracjana Lechowicza. Broni bramkarz. Jeszcze Igor Jeleń. Zagranie w pole karne. Jakub Kamiński. Koniec, koniec meczu. dziewięć do jednego. K P Piła wygrywa.
Dawaj, Krycha, ale zerwij, dawaj! Dawaj! Ale bydle! Dawaj, dawaj! Zepnij, Jezu! Ale się kurzy! Na ślizgu! Na ślizgu dawaj! Teraz o Jezu! Ja się bawi, tak się bawi, K P Piła! Ja się bawi, tak się bawi, K P Piła! Ja się bawi, tak się bawi, K P Piła! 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 Piła, piła, piła!